Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać parę dekoracji wielkanocnych. Myślę, że to bardzo fajna forma odprężenia się przed nadchodzącymi świętami, bo wiadomo, że będzie dużo się dziać, a zrobicie także przyjemność swoim bliskim, na przykład siostrze, cioci, rodzicom, no komu tylko chcecie. Takie dekoracje można postawić sobie w domu albo komuś podarować. Będzie to naprawdę bardzo miły gest. Zapraszam Was na filmik. Pierwszą propozycją jest stroik idealny na stół wielkanocny. Do płaskiej dekoracyjnej figurki w kształcie zająca przyklejam klejem na gorąco sztuczne kwiatki. Ja użyłam krokusów. Następnie plastikowe jajeczka, z których usunęłam zawieszki oraz małe kurczaczki. Przyklejam je tak, aby nie wystawały poza spód zająca, ponieważ figurka mogłaby stracić równowagę. Warto wcześniej sobie wstępnie rozplanować układ przyklejanych elementów, ponieważ klej na gorąco jest mocny i szybko zastyga. Stroik gotowy. Kolejną propozycją jest prezencik wielkanocny. Do sztywnych tekturowych papilotek na muffinki, które kupiłam w Pepco, wkładam kolorowe wypełnienie. Następnie świeczki w kształcie wielkanocnych pisanek i kurczaczki. Żeby było jeszcze bardziej wiosennie i kolorowo, na papilotki przyklejam piankowe kwiatki. Całość zawijam w fizelinę, wy możecie użyć na przykład także celofanu i przewiązuję kolorową wstążeczką. Myślę, że taka forma zapakowania świeczki jest efektowna, taki drobiazg, a tak ślicznie wygląda. A jak Wam się podoba? Trzecią propozycją jest słodki podarunek. Do niewielkiego słoiczka, na przykład po cukierkach lub kawie, wkładam andrutową trawę. Moja jest w kolorze niebieskim, ale są także dostępne w kolorze zielonym. Formuję z niej takie ala gniazdko, no i następnie wsypuję draże czekoladowe z orzechami, które wyglądają jak jajeczka i wkładam kurczaczka. Aby było jeszcze bardziej kolorowo, słoiczek dekoruję naklejką i wstążeczką. Gotowe! Większość rzeczy, które użyłam w tym filmie, kupiłam w Kiku i w Pepco. W sumie w Pepco to kupiłam chyba tylko te papilotki, a reszta jest z Kika. Dajcie znać, czy Wam się dekoracje spodobały, co może macie ochotę wykonać. Pamiętajcie o tym, że uwielbiam oglądać Wasze prace i możecie wysłać mi je na Snapchacie, bo dla Was otwarty. Zapraszam Was do mnie na Instagrama, Facebooka i Snapchata. Do zobaczenia, trzymajcie się. No jeszcze na Musical.ly. Do zobaczenia, trzymajcie się, buziaki. Pa, pa! Pamiętajcie, aby kliknąć na dzwoneczek, bo dzięki temu nie ominie Was żaden mój filmik, ponieważ dostaniecie powiadomienie na telefon lub na e-maila.